Siemanko wszystkim, z tej strony was, a to jest pierwszy, no nie pierwszy, tylko druga jak ja mam z tego samego serwera co wcześniej. Tylko że teraz on się całkiem zmienił. Teraz wam wszystko pokażę. Tutaj macie spawn, jeśli będziecie odradzali. Tak, tutaj macie teleportery. Nie wiem, tutaj macie sklep, działki. Nie wiem, co tutaj będzie. Survival. No i takie inne. Nie wiem. Oczywiście. O, jakiś ziomuś. Nie wiem, ogólnie jak ja na tym serwerze dopiero chwilę. Przed chwilą dopiero co mi się chciało wejść. Ale brzydki jestem z tyłu. Nie wiem, co tutaj jest. Są jakieś pokoje VIP-ów i inne rzeczy. No nie wiem, no ogólnie serwer teraz mi się bardziej podoba niż wtedy. Co to jest? No nic. Ale wiem, że są trochę inne. Są areny PvP, vibe PvP. A i jeszcze jedno teraz nakręcam sam. Bez nikogo. Bez żadnej pomocy. Sam nakręcam, jako chyba pierwszy weszłem na ten serwer. O, macie arena PvP, tutaj jest. Co tu mamy jeszcze? Fly. Wojnach. Nie wiem, czy to nadal jest, nie ma. Czekajcie. Spawn. Jakby co, jestem tutaj, więc się nie przejmujcie. Tylko. No nie wiem, ogólnie serwer mi się strasznie podoba. Chyba jest nawet lepszy niż wtedy, powiem wam. O, enchant. Nie wiem, co tu może być. Nie wiem, no dużo rzeczy ogólnie nowych jest. Piękniejszy, spawny. W ogóle dużo lepszych. F home mogę wam pokazać to tylko. Nic więcej nie mogę zdradzić. Gdzie to jest ten. Praktycznie tylko tyle na razie. Na razie to jest jeszcze w budowie dopiero. To uwierzcie mi, to nie jest takie, że to jest jeszcze u góry, nie? To też to jest trochę ciężkie. Tutaj mam swój pokoik malutki. Nie wiem, co tutaj mam. Jakieś mieczyki, syki. Wiecie, żelaza. Różne rzeczy tutaj mamy. Nie wiem, co kolega ma. Nie jest. Nie, tu ogółem będzie jeszcze dużo budowania. Tutaj, ale praktycznie na razie serwery. Nie, tutaj coś jest. Ale tam.
Spawn. Nie wiem, co tam jeszcze. Wipe. Nie wiem. Wipe. Help. Nie ma takiej komendy teraz już. Nie wiem, jeszcze jak chcecie, mogę wam pokazać działki. Nie wiem, zacznę od sklepu. Tak po kolei będę chodził. W sklepie możesz tylko kupować, ale zbierać fish money. Och, ale dużo normalnie jestem najbogatszy. Za ile? Za 500. Coś takie. Buteleczka seks 32. Za 32? Taka buteleczka? No, mało co nam dało. O, skrzynki gasu macie. Jedna po tysiaka, TNT, enchant. Nie wiem, różne rzeczy macie. Nie wiem, tutaj jeszcze inne będą rzeczy później. Tylko tak, jeszcze jedno, jak nie wiecie, co tam było w tamtym. Ja miałem takie jedno PvP, ale wiedziałem, że to wam się niezbyt tak może spodobać. Te PvP też mi się nawet samemu nie podobało. Okej, co tu mamy? Działki, o. Działki, zobaczymy, czy ktoś już się wybudował gdzieś. No, jak widzicie, na razie nic, jest pusto. Pff, tam może jakieś głupoty. Tam coś jest, nie wiem. Różne rzeczy ogółem mogą być. Survival jeszcze mogę wam na szybko pokazać, ale nie wiem, czy wejdę. No nie, w sumie weszłem. Zaczynamy miłej gry. Ps. Ogółem ten survival to jest dobre, bo... Czekaj, wziąłem kilo. Nie wziąłem kilofa, szkoda. A, mi się przydało jedzonko. Mam jedzonko? Też nie mam. No dobrze, chyba tutaj zakończymy zaraz ten odcinek. No i to chyba będzie tylko na tyle w tym odcinku. Ale jak wam się, nie wiem, o, czekajcie, pójdę jaką miaskę, bo tam widzę, że się pali zombie. Jeżeli wam się będzie odcinek podobał, czy coś, to piszcie najwyżej, że jeżeli chcecie, nie wiem, żebym nakręcał tutaj z tego filmiki, to piszcie po prostu, nie ma się tego wstydzić. Tak, wiem, mikro jest zyte, nie?
Muszę sobie nowe kupić. Patrzyłem sobie nowe kupiłem, ale okazało się, że no nie chcę nic się nagrywać z tego mikro. No i już na tym stałem jednak. Ale nie obawiajcie się, niedługo sobie kupię nowe. O, creeper za mną wybuch. Szybko go zbijemy. No, mięska nie dałeś. 33. No co, no mięska nie dajecie? Spawn. Jadę już na spawna i to chyba będzie koniec, bo widzę, że odcinek ma 4 minut coś, a więc to chyba będzie na tyle w tym odcinku. A więc pożegnam się z wami na tym przepięknym spawnie. I komentujcie, subskrybujcie. Na razie i cześć. Pa.